Msza święta, uczestnictwo władz miasta, a także jubileusz w postaci akademii. W ten sposób świętowano trzydziestolecie kształcenia młodych ludzi.
I jest to pierwszy jubileusz, jaki od początku szkoła obchodzi. A przypomnę, że pierwszy dzwonek zabrzmiał tutaj czwartego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
Szkoła przez trzydzieści lat rozwijała się, stając się nowoczesnym miejscem, odpowiednim dla uczniów.
Szkoła również jest bogatsza w pomoce dydaktyczne. Każda sala posiada rzutniki, tablice multimedialne.
Nauka i relacje międzyludzkie to dwa czynniki ważne w rozwoju młodzieży. Szkoła jest także dla dzieci wyzwaniem, zachętą do szukania własnej drogi.
Ogólnie czuję się tutaj bardzo dobrze. Atmosfera jest dobra, tylko no, czasem są tutaj jakieś sprzeczki. No, wiadomo, jak w każdej szkole.
Placówka może służyć jeszcze wiele lat, a także ma szansę stać się świadkiem kolejnych równie ważnych jubileuszy.